Hej! Dzisiaj jestem, mogłoby się wydawać, w takim brudnym, jakieś takie miejsce dziwne, ale nie przez przypadek jestem w takim miejscu, bo ja właśnie lubię takie swojskie miejsca. I mam coś takiego, że strasznie ciągnie mnie do takich miejsc typu stare domy, takie średniowieczne mieszkania. Jakoś mam taki bardzo duży pociąg do takich dzikich miejsc właśnie, gdzie, gdzie nie jest tak jak u nas, że wszystko jest super ładnie, wszędzie jest nowocześnie, tylko taka jakaś dzikość jest. Można powiedzieć, że bieda nawet. Ale coś w takich miejscach jest. Może dlatego mnie to tak przyciąga, że to jest coś innego niż y, mam na co dzień i dlatego lubię też na przykład siedzieć tutaj w takich miejscach. Może wam niektórym to nie przyjść do głowy, że na przykład jak można do takiego miejsca ktoś zaprosić. A ja bardzo lubię tutaj siedzieć ze znajomymi i to nie z powodu, o, że te tutaj są te kratki, chociaż też, tylko ogólnie jakieś takie miejsca mnie bardzo przyciągają i są też ludzie, którzy mieszkają nawet w takich warun- warunkach. I chciałem trochę poruszyć ten temat biedy, tego jak ludzie podchodzą do tego, że są biedni i albo nie mają pieniędzy. I wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi to traktuje jako ujmę, jako coś, co powinno się wstydzić. Ja kiedyś też tak miałem, że gdy nie miałem pieniędzy, to się wstydziłem tego. Bałem się komuś o tym powiedzieć. Pamiętam, jak kiedyś byłem z jakimś znajomym na pizzy, chciał pożyczyć ode mnie pieniądze. Ja miałem ostatnie pieniądze, jakie miałem, ale mu je pożyczyłem, bo bałem się powiedzieć, że nie mam pieniędzy. Jakoś tak długo traktowałem to jako, jako powód do wstydu. Może jak jesteście starsi, to na pewno inaczej do tego podchodzicie, ale wiem, że oglądają mnie też młodsi ludzie i to do was głównie chcę przekazać, że to nie jest jakiś powód do wyśmiewania czy do wstydzenia się. Być może wasze otoczenie to w ogóle nie rozumie i ja tak miałem na przykład, że jeżeli chodziłem w jakichś niemarkowych ubraniach albo <laughs> długo nosiłem jakieś jedne spodnie, to się ze mnie śmiali, że jestem ze wsi, że jestem, mam jakieś dziwne, brzydkie ubrania i oczywiście wtedy to brałem mocno do siebie, natomiast teraz to zupełnie inaczej do tego podchodzę i wy też wiecie, że jeżeli ktoś traktuje was gorzej tylko dlatego, że macie mniej pieniędzy albo wyglądacie inaczej niż oni by chcieli, to to absolutnie nie jest wasza wina, tylko to problem jest z tym człowiekiem. Bo jak normalny człowiek, taki zdrowo myślący, może oceniać drugiego człowieka tylko po tym, jaki jest jego stan majątkowy? No to takie dziwne, nie? Raczej drugich ludzi się powinno oceniać po tym, jacy są, jak się zachowują, jaki mają charakter, a to, że ktoś ma ubranie ze znaczkiem czy bez niego, to raczej nie ma znaczenia. Można się ubierać dobrze bez żadnych znaczków. Chodzi też o to, żeby nie udawać, że tak nie jest. No bo po co masz udawać, że mam pieniądze, gdy ich nie miałem? No to zupełnie bez sensu jest. Teraz jak sobie o tym myślę. No to z taką myślą dzisiaj właśnie do was przychodzę. Taką krótką, szybką myślą, która mi się tu nasunęła. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i jaki wy macie stosunek, czy mieliście tego typu podobne przygody może we własnym środowisku, może ktoś z was też się śmiał, że nie macie pieniędzy albo inaczej wyglądacie i jak wtedy do tego podchodziliście. No i ode mnie tyle. Do zobaczenia. Hej!